Yo, cześć, siemano, z tej strony Hodowla Królików Hubiego. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę moje popołudniowe oprząty w hodowli królików. Zapraszam. Tutaj wam włączę lampę, bo tu jest samiczka. O, jak widzicie, taka jest samiczka. O, no. I tak, mam tu trochę chlebka królikom. O, mam tu trochę chlebka suszonego. I damy młodym WJD-som. Sianko tu mam, też im damy. Czekajcie, zaraz, bo tu mamy lampę. O, sianko widzę mają. To zboże mają. Tu mamy taki, o, chlebek. Lubią? Lubią, jedzą troszkę. Widzę, że lubią chrupać. Damy im dwa. Ej, lubią. No, opa. Musimy o zamknąć. Cyk, teraz tutaj. Oj, otworzymy. Jak słyszycie, chrupią. O. Cyk, tu mamy samca. Tego. Lubi chlebek? O. Też lubi, widzę. Lubisz? Samczyk? Nie. Łap. Z ręki nie chce. Ale tak jak mu rzuciłem, to lubi. Dobra, jeszcze damy tutaj królikom. Damy tej samiczce nowozelandzkiej czerwonej. O. Samiczkom nowozelandzkim czerwonym. Proszę. Samiczki. Rzucę im dam. Dwa. Nie, trzy. No. Przymkniemy. Zaraz zamknę. I tu mamy młodego, młodą samiczkę. Cyk. O. Niech ma samiczka. I dobra. To się widzimy po przerwie, jak zamknę tą klatkę, bo trzeba ją dwoma ręcami zamknąć.